Hej, witam Cię w trzecim odcinku serii Jak zrobić grę w, pa w Pythonie. Mm, więc tak, w poprzednim odcinku pokazałem, jak zrobić jakiegoś, jakiś obiekt i mm, bawić się zmiennymi tego obiektu. Więc w nas- w tym odcinku pokażę, jak e, używać funkcji update i wytłumaczę, co to w ogóle jest. Więc tak, funkcja update. Pisze się ją tak: def update. Małej. Więc tak, co to robi? To jest, można to wytłumaczyć jako trochę jako pętlę, bo ona się wykonuje, się wykonuje po prostu ciągle. Do, co sekund, co klatkę się wykonuje y, wszystko, co jest zawarte w tej funkcji. Więc na przykład jeżeli byśmy chcieli poruszyć naszym, y, naszym graczem, naszym cube'em, nie? To bierzemy player, bo tak się nazywa nasz cube, i kropka, i chcemy zmienić mu pozycję, więc możemy dać po prostu x i wtedy będzie wiedzieć, że zmieniamy jakby mu pozycję x, nie? I to będzie się równać wtedy na przykład jeden, nie? Tylko że to nie zadziała do końca, bo po prostu mu zmieni pozycję na jeden. A my chcielibyśmy mu, żeby to dawało, nie? Więc dajemy tutaj plus. I to znaczy, jakbyśmy normalnie po prostu zrobili coś takiego, tylko że po prostu krócej się pisze. To wychodzi na to samo, tylko że to jest no krótsze, nie? Dlatego się tego używa. Więc jakby dodajemy po prostu jeden do tego, co już jest. Co sekundę. I wtedy po prostu się ruszy, nie? Nawet wyleci. <laughs> Było widać, że wyleciało. Tylko że no nie każdy ma mm, komputer y, jak... Każdy, nie każdy ma taki sam komputer i nie, u niektórych będą szybciej klatki, u niektórych będą wolniej. Więc żeby to zrobić, żeby no u każdego było tak samo, to robimy mm, razy y, time kropka D T. To, to jest delta time. I co to znaczy? To jest delta time to jest jakby e, czas pomiędzy klatkami i dzięki temu każdy będzie miał inny i będzie dostosowany jakby do liczby klatek, więc jakby jakbyśmy to pomnożyli, to dzięki temu wszyscy będą mieli jakby tą samą prędkość, nie? No i tutaj na przykład teraz jedzie tak powoli, nie? Ale chcielibyśmy jeszcze mieć jakąś kontrolę nad tym, że jeżeli na przykład wciśniemy coś, nie? To możemy na przykład zamiast tego Znaczy tutaj dać ifa. I to jest taki podstawowy, można to zrobić lepiej, ale na przykład if i jak zrobić trzymanie klawiszy, że jeżeli trzymam klawisz. Więc żeby to zrobić, to jest taki ten held, trzymane klawisze. I tutaj dajemy w nawiasek kwadratowy jak, i w cudzysłowie jaki to przycisk. My chcemy D, bo w prawo. No i if ten, no to wtedy dwukropek i tutaj tab trzeba dać. No i teraz jak trzymam, to idzie. A jak nie trzymam, to nie idzie. Ale jeszcze nie mogę i pójść w lewo, nie? Żeby to zrobić, no to zrobię tak samo, nie? O. A tylko muszę tutaj zmienić yy, na minus, żeby mi do tyłu. No i teraz jak mam minus, to idę w lewo, a jak plus, to idę tutaj. Mogę też to przyspieszyć, oczywiście, tą jedynkę mogę zmienić, ale jeszcze chciałbym yy, tu pokazać, bo to dość dużo miejsca zajmuje, nie? Żeby to też zrobić inaczej, można, bo na przykład weźmiemy sobie wszystko, wywalimy i wyprintujemy, co to znaczy w ogóle te held keys. I na przykład jak D będziemy trzymać. Żeby wiedzieć cokolwiek, co to, co to w ogóle jest, nie? W sensie, w czym to jest trzymane. Jest albo zero, albo jeden. Jak trzymamy, to jest jeden, a jak jest zero, no to jest zero, nie? Więc dzięki temu patentowi można właśnie użyć tego w ifie, bo if zero to nic się nie dzieje, a if jeden no to się coś dzieje, nie? To jest taki trochę ból. Mm, ale też można dzięki temu, cofniemy sobie jeszcze do początku, przed ifem, bo if jest nam totalnie niepotrzebny w tym momencie, bo tą jedynkę możemy po prostu podmienić na to. I to wtedy będzie po prostu, kiedy będziemy trzymać, to wtedy to będzie jedynką, a jak nie będziemy trzymać, to będzie zero. Więc wtedy jakby nie będzie, będziemy dodawać zero, więc nic się nie stanie, nie? Więc to jest taki patent, który no dość fajny jest, bo można dość mocno... A tutaj po prostu damy na przykład mm, minus.
A tutaj muszę jeszcze A dać. No i tak to wygląda. Można to zrobić w ten sposób, można to zrobić w ten sposób. Ale jeszcze jest funkcja dotycząca inputów. Inputy to są takie, które będziemy po prostu jakby, jakby nam sprawdzać, czy kliknęliśmy, ale tym się zajmiemy w innym odcinku. Zajmiemy się w innym odcinku inputami i na razie będziemy to robić po prostu tak. Yy, więc tak, tak wygląda ta funkcja update. Nie, nie musimy tutaj w ogóle nic robić z pozycją. Możemy też na przykład yy, zrobić, że tamto już zostawimy ten movement. If na przykład yy, no właśnie te held keys i damy na przykład R. R jak rotation, nie? I na przykład można sobie zrotatować, że wtedy zmieniamy po prostu player kropka rotation yy, kropka może x po prostu i zmienimy to sobie na czterdzieści plus na przykład dziesięć. Chodzenie nam działa, tylko obracanie tak średnio, e, ponieważ e, obracanie trzeba inaczej trzeba zrobić. To trzeba rotation, podłoga Z, znaczy X na przykład. No i teraz się obraca, nie? Klikam R. I mogę nawet jeszcze chodzić. Więc tak by to wyglądało. Trzeba po prostu e, podłoga X. Tak samo tutaj można dać e, kropka position podłoga X. Wydaje mi się, że też tutaj to działa. No jednak nie działa, ale no. Warto było spróbować. Tutaj kropka X po prostu. Wszystko działa jak należy. Więc tak, rotatuje się, w sensie obraca się to tak. Można tutaj też dać na Z. Będzie obracać w tą stronę.
Więc no. Tak by to wyglądało. Takie podstawy e, funkcji update i ogólnie e, różnych tutaj właśnie trzymania klawiszy. Można też oczywiście na przykład i w, albo to już w innym odcinku, w tym, na ten będziemy już kończyć. Jakby to wyglądało. W tym funk- tutaj można zmieniać dosłownie wszystko stąd. Można kolory zmieniać tutaj na przykład i klikniemy jakiś przycisk. Z tym już naprawdę dużo można zrobić. Więc yy, ja bym już się żegnał. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw łapkę i subskrypcję i wejdź do mojego Discorda. Cześć!